Pytanie, czy osoby, które mają wyższy status majątkowy lub jakikolwiek inny, mają równać w dół, mają robić tak, żeby wszyscy dookoła poczuli się dobrze? Czy może mogę powiedzieć tym mniej uprzywilejowanym, hej, ty też możesz tyle zarabiać i tak żyć? Czy Agnieszka Kaczorowska ma rację? Czy to prawda, że wystarczy ciężko pracować, żeby żyć tak jak ona i zarabiać tyle jak ona? Cześć, jestem Jola i zastanawiam się, jak wielu z nas wierzy, chociażby podświadomie w to, że żeby osiągnąć sukces, trzeba bardzo ciężko pracować i mieć trochę zdolności. Założę się, że zaraz w komentarzach pojawi się wiele opowieści o tym, że no sam jestem na to przykładem, ciężko pracowałem, ciężko pracowałam i dzisiaj zarabiam spoko pieniądze, jestem zadowolona, zadowolony ze swojego życia, odniosłam, odniosłem sukces. Naprawdę wystarczy po prostu ciężko pracować, wziąć się w garść, ogarnąć, po prostu przestać się lenić. I wiecie co? To jest prawda. Bez pracowitości ciężko o sukces. W zasadzie no, jest to już naprawdę bardzo rzadkie. Gdybyśmy nie mieli zdolności i predyspozycji, również no, ciężko o sukces. One naprawdę są no, niemalże konieczną składową tego, żeby sukces osiągnąć. Tylko że szkopuł w tym, że to nie wystarczy. Pracowitość i zdolności to jest jedno, ale do tego jeszcze potrzebujemy okoliczności różnych sprzyjających nam, naszemu dorastaniu i tak dalej oraz łut szczęścia. Badania nad tym elementem szczęścia właśnie w sukcesie prowadzi amerykański ekonomista i profesor ekonomii Robert H. Frank, profesor ekonomii na Uniwersytecie Cornella. Naukowo dociekał on i badał przez wiele lat właśnie ten fragment szczęścia. Często niewielki fragment szczęścia, ale zawsze konieczny do tego, aby sukces osiągnąć. Profesor Frank posługuje się bardzo takim obrazowym przykładem jazdy na rowerze pod wiatr albo z wiatrem. Mi się wydaje, że jeszcze bardziej celnym czy równie celnym jest także przykład jazdy płynięcia kajakiem pod prąd albo z prądem. Kiedy płyniemy pod prąd, jest nam trochę ciężej. Dopłyniemy do celu, przepłyniemy wszystko, jeżeli odpowiednio mocno się zmotywujemy i zaprzemy i mamy odpowiednio dużo siły, bo jesteśmy wysportowani. Jasne, uda nam się, ale gdybyśmy tę samą trasę płynęli zgodnie z prądem rzeki, byłoby to dużo prostsze. Tak samo wciąż byłyby potrzebne do tego siły fizyczne, kajak, Nasza chęć i motywacja, no bo samo się to nie zrobi, ale byłoby nam dużo łatwiej i prawdopodobnie w pewnym momencie zapomnielibyśmy o tym, że prąd nam pomaga. Uznalibyśmy, że sami dopłynęliśmy na miejsce, nie zagłębialibyśmy się w to, czy był prąd w tę stronę, czy nie w tą. Gdybyśmy płynęli pod prąd, dużo bardziej byśmy o tym myśleli. Myślelibyśmy, gdyby nie było tego prądu, gdyby woda nam nie przeszkadzała. Ale o tym, że coś nam pomogło, dużo łatwiej jest zapomnieć. Nie ma absolutnie niczego złego w odnoszeniu sukcesów, w zarabianiu dużych pieniędzy, w posiadaniu szczęścia i w sprzyjających okolicznościach. I w ogóle warto, żebyśmy wszyscy ich sobie właśnie życzyli. Problem tkwi tylko w interpretowaniu sukcesu jako wyniku wyłącznie mojej ciężkiej pracy. Do wywiadu z Agnieszką Kaczorowską jeszcze wrócę, ale posłuchajcie teraz, co o swoim sukcesie mówi Magda Gessler u Magdy Mołek.
Ja zaczynałam wszystko sama i od początku i wszystko to zdobyłam. Zdobyłam to moją własną ciężką pracą. I również różnymi porażkami, zwycięstwami, ale to była moja własna droga. To nie było tak, że ja miałam wszystko i z tego wszystkiego zrobiłam jeszcze więcej. Ja nie miałam nic.
Tymczasem kilkanaście minut później przyznaje, że
Potem jak się jest córką Mirosława Ikonowicza, który był korespondentem tu i tu i tu i tu i tu i bez przerwy pisał, i bardzo mądrej, inteligentnej kobiety Olgi Ikonowicz, to naprawdę bardzo trudno nie mieć takiej intuicji. Ja byłam przy większości wywiadów mojego taty. Bardzo często jeździliśmy razem do Portugalii i ja towarzyszyłam mu w tych wywiadach.
Magda Gessler jest niewątpliwie bardzo zdolną i bardzo pracowitą osobą. Ja osobiście nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. Sama przyznaje, jak ogromny kapitał intelektualny i mentalny wyniosła z domu. Czy bez tego, może nie finansowego, ale równie wartościowego kapitału, który Magda Gessler wyniosła ze swojego domu rodzinnego, co jest w ogóle super i co jest ekstra, to nie jest nic złego, broń Boże. Byłaby ona dzisiaj tą samą Magdą Gessler z tymi samymi sukcesami, z tymi samymi osiągnięciami? Świadomość tego, że wychowałem się w określonym środowisku, w określonym domu, miałem określone możliwości, od kogoś mniejsze, od kogoś większe, jest super ważna. Warto sobie w ogóle zerknąć na Wikipedię, szczególnie jeżeli słyszymy, że ktoś mówi, że osiągnął coś tylko własną pracą, warto sobie go znaleźć na Wikipedii. To bardzo urealnia. Drugą bardzo dużą pokusą dla osób, które odniosły sukces, jest wracanie do swoich własnych ciężkich doświadczeń i chwil i zakładanie, że inni doświadczają ich w ten sam lub bardzo podobny sposób i to samo im pomoże. Przeszłam ogromną metamorfozę i wciąż mówię o tym głośno. Wtedy czułam się bardzo źle. Nie wiedziałam, kim jestem, co robię, czego chcę. Klepałam się po ramieniu, naiwnie przekonując samą siebie, że inni mają gorzej, a u mnie jest okej. Było wygodnie, to prawda, ale na pewno nie czułam się prawdziwie szczęśliwa.
W tej samej rozmowie wspomina ona też, co jej pomogło w tej metamorfozie, w tej zmianie, w tym kryzysie. Jest to po pierwsze, motywowały ją przesłania takie jak to o modzie na brzydotę. Po drugie, spotkania z psychologiem i patrzenie na siebie trochę z boku. Po trzecie, pomógł mi charakter. To gdyby tu była kropka, totalnie jakby spoko, ale niestety dalej czytamy. Mi pomógł charakter, ale jeśli komuś brakuje siły na pewne decyzje, na to, aby się przed samym sobą przyznać do kilku rzeczy, to będzie na tej kanapie siedział długo za długo. I to właśnie jest to błotko, o którym pisałam. Ta brzydota to nie to, jak ktoś wygląda, ale to takie klepanie się po ramieniu i smutna wegetacja. Kaczorowska mówi też w tym wywiadzie, że nie wierzę, że ktoś nie jest w stanie znaleźć chwili, by zadbać o siebie. Mówi, każdy nosi w sobie piękno. Niestety nie każdy chce je w sobie dostrzec i nim emanować. I ja niestety myślę, że to może być prawda, że ona naprawdę nie zdaje sobie sprawy z tego i nie dopuszcza jakby do siebie informacji, w ogóle jakby tego faktu, że można nie mieć ani sił, ani chwili na dbanie o siebie, cokolwiek by ono znaczyło. Że można nie mieć mentalnie, psychicznie, nawet przez długi okres czasu, na tym polega depresja, <laughs> możliwości zobaczenia w sobie piękna, niezależnie od tego, jakby je interpretować. Kiedy jest nam dobrze, bo już te trudne momenty za mną i teraz jest okej, to bardzo łatwo i bardzo szybko można zapomnieć o tym, że nie jest to takie proste i bardzo łatwo wmówić też sobie, że skoro mi jest teraz dobrze, a było źle, to jeżeli komuś jest źle, to jest mu źle tak jak mi było źle. I ciężko sobie wyobrazić, że może być dużo gorzej, że nie każdy miał tak jak my, nie dla każdego trudne znaczy to samo, co dla nas trudne. A to z kolei łączy mi się bardzo z kolejnym punktem albo aspektem drogi do sukcesu i dobrobytu, mianowicie do porażki. Wszyscy chyba wiemy, że szczęście, które widzimy w czyimś życiu prezentowanym online czy w mediach, to jest jakiś tam wierzchołek, nie widać całej drogi, którą on przeszedł, że na pewno nie była taka prosta, że miał swoje wzloty i upadki. No musiał mieć, bo po prostu jednak zakładamy, że wszystkie osoby w internecie, mam nadzieję, że Wy też zakładacie, <laughs> że ja jestem człowiekiem, że te wszystkie osoby również są ludźmi, więc jakby musiały się mylić, musiały mieć swoje porażki, musiały popełniać błędy. No jakby nie ma innej możliwości. Problem w tym, że o tym nie mówią. No bo jak sobie poradzić z własną porażką i z własnymi błędami, z popełnianiem własnych błędów, jeżeli w przestrzeni publicznej nikt do błędów się nie przyznaje, a jeżeli mówi o błędach czy trudnych doświadczeniach, to mówi to w tak ogólny sposób, I zawsze z perspektywy już, z pozycji osoby, która już sobie z tym poradziła, że ona ma to już za sobą, że już jest szczęśliwa i już ma ten sukces. Gdzieś tam były oczywiście bardzo ciężkie trudności, ale najczęściej nawet nie dowiemy się jakie. Ja mam taką teorię, że w tym wszystkim bardzo pomocne jest zarówno dla osób, które mówią, jak i dla osób, które słuchają w danym momencie, przyznawanie się do błędów i nazywanie tych błędów. Nawet jeżeli po dłuższym czasie, bo warto także i ja też myślę sobie, że takie osoby publiczne bardzo znane, dobrze, że dbają o swój komfort i swoje zdrowie psychiczne i swoje bezpieczeństwo, bo nie chodzi o to, że kiedy przeżywamy kryzys, to mamy na bieżąco go relacjonować. Możemy o tym opowiedzieć po czasie, ale warto konkretnie jakby opowiedzieć, że przeszedłem coś. Też nie o każdym kryzysie, ale o jakimś na pewno myślę, każdy ma taki kryzys, taki swój błąd, od którego minęło już parę lat i może opowiedzieć. To jest bardzo, bardzo wartościowe. Moim zdaniem to bardzo pomaga i urealnić sukcesy innych osób i także zaakceptować swoje błędy i porażki na swojej drodze do własnych celów. Tymczasem zamiast tego najczęściej spotykamy się z przepraszaniem, ale nie za to, co zrobiła dana osoba, nie za moje zachowanie, ale za to, że ktoś się coś poczuł, jakoś poczuł w związku z tym, co ja zrobiłam. I dokładnie w ten sposób Agnieszka Kaczorowska za swój post o modzie na brzydocie przeprosiła, ale jakby przeprosiła, to słowo przepraszam się pojawiło, po czym w wywiadzie mówi, że nie zmieniam swojego zdania, więc nie napiszę, że przepraszam za to, co napisałam. Jeśli ktoś poczuł się urażony, te słowa wzbudziły w nim złe emocje, to może warto, żeby zastanowił się dlaczego. Przerzucenie odpowiedzialności za nasze działania na odbiorcę, którego jednocześnie przeprasza się za jego własne uczucia, a za cudze uczucia nikt z nas nie jest odpowiedzialny. Jesteśmy odpowiedzialni za nasze działania, a nie za cudze uczucia. Ale jednak Agnieszka Kaczorowska widzi błędy, które popełniła, bo mówi o nich także w wywiadzie konkretnie, że założyła, że każdy czytający zrozumie jej intencje, skróty myślowe i będzie znał kontekst. To był błąd, przyznaje, mówi. Przyznaję, że użycie słowa brzydota było delikatnie mówiąc niefortunne i wydaje mi się, że słowo brzydota, zwłaszcza w pierwszym zdaniu, spowodowało tę burzę i niezrozumienie. Wydaje się, że Agnieszka Kaczorowska chce udobruchać, także chciała udobruchać jakby odbiorców tymi swoimi przeprosinami, a jednocześnie trochę nie przeprosić, podtrzymać całe swoje zdanie, a jednocześnie wykazać się tym, że ona rozumie także, że mogła się wyrazić lepiej. Tak jakby nie można było powiedzieć po prostu: przepraszam, że założyłam, że moje skróty myślowe będą dla wszystkich zrozumiałe i że użyłam słowa brzydota, które było niefortunne. Postaram w przyszłości wypowiadać się jaśniej. Dziś zatytułowałabym ten tekst Moda na niedbanie o siebie. Ostatecznie chodzi o to, żeby odnosząc sukcesy nie udawać, że jest się osobą nieomylną, bo droga dalej w stronę tej iluzji bycia nieomylnym, odnoszenia sukcesów przez idealne jednostki sugeruje, że osoby właśnie sukcesu, ludzie sukcesu, ludzie popularni to są właśnie ci nieomylni, ci idealni. Warto pamiętać, że każdy sukces jest wynikiem wielu czynników. To nie tylko wstawianie o 6 rano, to nie tylko staranie się bardziej, to nie tylko ciężka praca, to także wiele czynników, które nie są od nas zależne. Ale tak na koniec, na obronę Magdy Gessler i Agnieszki Kaczorowskiej powiem, że to naprawdę nie jest łatwe. Konfrontowanie się z tym wszystkim, kiedy dorastało się w kulturze, która mówiła jednak inaczej, tak? Że wystarczy się bardziej starać, żeby bardziej pracować, żeby, nie wiem, więcej od siebie wymagać. Nawet papież Polak, prawda, miał takie powiedzenie: wymagajcie od siebie, choćby inni od Was nie wymagali. To wszystko przekonania, które są bardzo głęboko zakorzenione w naszym społeczeństwie. Sama wielokrotnie zadawałam sobie to pytanie, dlaczego mój kanał jakoś tam się rozwinął, mój Instagram się rozwinął, a innych osób nie. Czy to znaczy, że ja jestem od nich bardziej pracowita, że jestem od nich zdolniejsza, że jestem lepsza w jakiś sposób? To naprawdę trudne rozpracować ten system w głowie, kiedy dorastając karmiliśmy się tym, że jeżeli coś nam wychodzi, a komuś nie wychodzi, to znaczy, że ja jestem lepsza, lepszy. Nie wiem jak wy, ale ja taką narrację obserwowałam i wydaje mi się, że w ogóle polska edukacja jest na niej oparta. Rozpracowanie tego i dopuszczenie do swojej głowy tego, że okej, w niektórych przestrzeniach było mi ciężko, jestem z siebie dumna, udało mi się, bardzo się cieszę, ale także nie jest to uniwersalne i nie każdy miał tak samo i nie każdemu pomogło to samo. A z drugiej strony są też miejsca, w których było mi łatwiej, które mi pomogły, których inni nie mieli, czy część osób nie miała. I to też jest okej, fajnie, ale też fajnie być tego świadomą, tak? Wierzę, że większość osób, która mówi o sukcesie jako efekcie ich pracowitości, no, robi to z najlepszych intencji i chcą dobrze. Po prostu każdy z nas myśli o świecie, o sobie inaczej i gdzieś tam musimy się z tym pogodzić, a z tym, co nam nie służy, dyskutować albo po prostu nie obserwować. To byłoby w ogóle najlepsze. Pozdrawiam Was serdecznie, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Dla mnie temat jest fascynujący i lecę kontynuować lekturę książki profesora Franka. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!